Cześć, tutaj Zioman z Dla Gr4czy i jak wiecie, już jest soft 3.10, można go pobrać, zbyt dużo nie zmienia, dodaję tylko opcję followowania ważnych czy tam znanych osób w Sony albo devsów i jakieś tam naklejki, nowe naklejki do rozmów, więc no nic ciekawego, ale jeśli na przykład chcielibyście kogoś followować, to pokażę wam, w jaki sposób można to zrobić. Wchodzimy sobie do zakładki znajomi, wybieramy sobie szukajkę. I teraz tak, muszę sobie to zmienić, bo tutaj mam po staremu zrobione, czyli tak, znajdziemy sobie Jospa, bo on ma bardzo krótkie, no łatwe do wpisania ID i mamy go na liście, prawda? I jak widać, ma takiego tika przy swoim imieniu i nazwisku. No i wchodzimy sobie do jego profilu i mamy taką opcję follow. Jeśli weźmiemy sobie go followniemy, to potem to, co on robi, będzie nam się wyświetlać w naszej liście co nowego, czyli co tutaj tam, co robili wasi znajomi na przykład. Dobra, to tylko taki krótki filmik. Jeśli chcieliście zobaczyć właśnie, jak się followuje ludzi po update'cie 3.10, to mam nadzieję, że się tego nauczyliście. Dzięki i do zobaczenia.